Cześć wszystkim, jestem Magda i dzisiaj zapraszam Was na Powiedz mi szczerze book tag. Obiecałam Wam co najmniej jeden book tag w miesiącu i myślę, że dotrzymuję to obietnicę, a przynajmniej staram się dotrzymywać, więc w lutym zapraszam Was na Powiedz mi szczerze book tag i pytań jest dość sporo, więc od razu przejdźmy do nich, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał dwadzieścia minut. Pierwsze pytanie, książka, która mieszka na Twojej półce najdłużej. I ja sama książki zaczęłam kupować jakoś tam w gimnazjum i teraz nie jestem pewna, które książki y, były tak naprawdę pierwszymi, które kupiłam, ale domyślam się, że było to albo Bądź Paryżanką, gdziekolwiek jesteś. Ja tę książkę już przeczytałam, zrobiłam to w zeszłym roku, y, po tych kilku latach od kupienia tej książki w końcu to zrobiłam, nie podobała mi się. Natomiast drugą książką, którą domyślam się, że kupiłam jako też jedną z pierwszych było, a właściwie były Igrzyska Śmierci, tak, właściwie to od Igrzysk zaczęła się taka moja przygoda z kupowaniem tych wszystkich książek. Co obecnie czytasz? Jaką książkę przeczytałaś ostatnio? Jaka czeka na Ciebie w kolejce? I teraz tak, obecnie czytam trzeci tom serii Elementals, czyli Głowa Meduzy. Ja tak naprawdę tę pozycję dopiero zaczęłam, ponieważ jestem na stronie dziesiątej, ja ją dopiero wczoraj wieczorem zaczęłam, ale domyślam się, że w momencie, w którym oglądacie ten filmik, ja już tę pozycję dawno skończyłam, bo wiem, kiedy wstawię ten filmik i wstawię go jakieś kilka dni po skończeniu tej książki, więc y, czytam aktualnie coś innego. Y, książkę, którą y, niedawno skończyłam, było The Hate U Give. Recenzja była niedawno na kanale, więc zapraszam. Kocham tę pozycję i musicie to przeczytać. Natomiast w kolejce do przeczytania y, czeka Z tobą się nie nudzę, czyli drugi tom serii, tej serii <laughs> od Alice Clayton. Pierwszy tom przeczytałam i mi się nie podobał, ale stwierdziłam, że no dokończę tę serię, yy, więc drugi tom czeka w kolejce. Jaką książkę wszyscy kochają, a ty jej nienawidzisz? I ja mogłabym tutaj wrzucić na przykład książki Adama Silvery, ponieważ wiele osób zachwyca się nimi, natomiast mi się one nie podobają. Natomiast wiem, że no jednak są ludzie, którym jego książki też się nie podobają, więc nie mogę powiedzieć, że wszyscy y, je kochają, ale na pewno mogłabym tutaj y, pokazać y, Nie dajesz mi spać, ponieważ tę książkę przeczytałam niedawno, skuszona samymi tak naprawdę pozytywnymi opiniami. Ja chyba nie spotkałam się jeszcze z negatywną opinią odnośnie tej książki, a ona mi się tak bardzo nie podobała. Więcej będę mówić na pewno w podsumowaniu, ale to jest, to jest tak słabe, to jest taki drugi Grey. Mamy tutaj bohaterkę, która gada z własnym orgazmem, a w pięćdziesięciu twarzach Greya mieliśmy bohaterkę, która ożywiła sobie wewnętrzną boginię. Co jest nie tak z tymi bohaterkami? I oczywiście wszyscy zachwycają się humorem, on był, ale mnie zachwycił. No i kolejną taką pozycją na pewno byłoby też e, Linia Serc, ponieważ ta książka również mnie nie zachwyciła, a słyszałam chyba same pozytywne opinie. Jaką książkę wciąż powtarzasz sobie, że przeczytasz, ale sama dobrze wiesz, że tego nie zrobisz? Hmm, Dary, Dwory, Lata koloru wiśni, A tak serio to te trzy serie naprawdę przeczytam i wiem, że wciąż powtarzam, że y, przeczytam, a jeszcze się za nie zabrałam, ale ja je naprawdę przeczytam, natomiast wciąż powtarzam sobie, że przeczytam trzysta sześćdziesiąt pięć dni. I teraz uwaga, dlaczego? Ponieważ wszyscy uważają, że to jest słaba książka i że strata papieru i że to jedno wielkie gówno. Natomiast ja nie lubię wypowiadać się, nawet nie, nie lubię, co po prostu nie wypowiadam się na temat książek, których nie przeczytałam. I pomimo tego, że czytałam fragment tej pozycji, to nie mogę się po prostu wypowiadać na temat tej książki, bo ja jej nie przeczytałam. A chcę się wypowiadać na temat tej książki, więc muszę ją przeczytać. I domyślam się, że zrobię to w przyszłym roku przy okazji ekranizacji, więc może chcecie jakiś filmik w stylu książka versus film, chociaż nie wiem, czy dotrwam, ponieważ jeśli to jest tak słabe jak pięćdziesiąt twarzy Greya, to ja to będę czytać miesiąc, a nawet i pół roku, więc może teraz już zacznę to czytać, żeby przed filmem akurat się wyrobić. Jaką książkę planujesz przeczytać na emeryturze? I tutaj było mi ciężko wybrać, ponieważ tak naprawdę mam wrażenie, że większość książek z mojej półki będę czytać na emeryturze, ale na pewno na emeryturze sięgnę po Grę o Tron, ponieważ domyślam się, że jak już będę na emeryturze, czyli za jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt lat, to yy, George R R Martin w końcu napisze te ostatnie tomy. Więc yy, mam nadzieję, że przynajmniej wtedy na emeryturze będę mogła sięgnąć po całą serię, yy, mając tą świadomość, że w końcu seria jest zakończona. Odwieczny problem z ostatnią stroną. Czytasz od razu, czy spokojnie czekasz na to, jak skończysz całą książkę? I ja kiedyś, kilka lat temu, rzeczywiście czytałam ostatnie strony, co więcej, byłam na przykład na stronie pięćdziesiątej i przewracałam kilka stron dalej, żeby dowiedzieć się, co będzie później, jakie wydarzenie nastąpi za chwilę. I to było dziwne. Teraz już tak nie robię. Teraz po prostu czytam po kolei każdą stronę, nie przewracam na następne strony yy, i nie czytam, yy, co będzie dalej. Czytam po kolei każdą stronę. Przedmowy, posłowia, wprowadzenia są potrzebne, czy to tylko marnowanie czasu i papieru? I tak naprawdę to myślę, że zależy od tego wprowadzenia, posłowia yy, i tak dalej, ponieważ niektóre to rzeczywiście jest strata yy, papieru, a niektóre rzeczywiście są ważne i wręcz wymagane, które doskonale wprowadzają yy, w książkę, więc myślę, że tutaj akurat zależy od tego yy, wprowadzenia czy posłowia. Z jakim bohaterem książkowym chciałabyś zamienić się na życia? I ja nie chciałabym się zamienić z żadnym bohaterem, ponieważ oni mają przechlapane. Przynajmniej w większości książkach, które ja czytam, no naprawdę kto chciałby zamienić się z bohaterem jakiejkolwiek fantastyki? Nie. Dlatego ewentualnie jakbym mogła zamienić się z, na życia z jakąś bohaterką, to byłaby to jakaś bohaterka z książki New Adult, ponieważ hello, oni spotykają idealnego faceta.
Yy, więc ewentualnie coś z New Adult to by było. Czy masz jakąś książkę, którą wiążesz ze szczególnym okresem w swoim życiu? I musicie wiedzieć, że ja jestem takim typem książkoholika, że doskonale pamiętam, kiedy czytałam daną pozycję, ale bardzo często zapominam, co jest w tej pozycji. Więc patrząc na moje półki, doskonale byłabym Wam w stanie powiedzieć, kiedy, a nawet w którym roku, albo nawet w którym miesiącu przeczytałam daną pozycję, ale jakbym miała Wam opowiedzieć, o czym była ta pozycja, bądź wymienić jakieś szczególiki, no to, to by było troszkę ciężej. Ale na pewno ze szczególnym okresem w moim życiu wiążą się Igrzyska Śmierci. O tym nagram filmik, ponieważ Igrzyska Śmierci uratowały mi życie i właśnie o tym będzie filmik. Nie wiem kiedy, ale on będzie kiedyś na kanale. I one są po prostu dla mnie mega, mega ważne, ale tak naprawdę mogłabym Wam wymienić tutaj każdą książkę. Życie Pi. Choć tej książki nie lubię, to naprawdę miło wspominam czas, podczas której czytałam tę pozycję. Margo. Książkę kocham, a czytałam ją podczas mojego najgorszego okresu w całym chyba moim życiu. The Call. Czytałam tę pozycję podczas moich pierwszych warszawskich targów książki. Panika! Czytałam to w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku, czyli w jednym chyba z najlepszych okresów w moim życiu. Więc jak widzicie, mogłabym Wam w stanie wymienić tak naprawdę doskonale, kiedy czytałam daną pozycję. Natomiast gorzej by było z opisaniem Wam środka. I to nie dlatego, że nie zwracam uwagi na ten środek, ale po prostu, no wiecie, przy ilości takiej, jaką ja czytam, to po kilku latach już się powoli zapomina e, jakieś tam ważniejsze szczegóły. Opowiedz o książce, którą zdobyłaś w jakiś nietypowy sposób. I tak naprawdę wszystkie książki zdobyłam praktycznie w bardzo typowy sposób, ponieważ albo je kupiłam, albo je od kogoś dostałam, albo dostałam od wydawnictwa, albo wypożyczyłam, więc no wszystkie książki tak naprawdę zdobyłam w jakiś taki typowy sposób, ale jedyną taką pozycją, którą przychodzi mi na myśl, to Baśniarz. I Baśniarza czytajcie. Nie chcę mi się wyciągać tej pozycji z półki, więc po prostu pokażę Wam okładkę. Czytajcie Baśniarza i jak ją zdobyłam. Otóż pierwszy swój egzemplarz zdobyłam normalnie, czyli kupiłam. Natomiast yy, kiedy w końcu się za tę pozycję zabrałam, zauważyłam, że brakuje tam od strony sto którejś do sto którejś, więc tam około pięćdziesięciu stron brakowało i to był prawdopodobnie błąd w druku, więc napisałam do wydawnictwa: halo wydawnictwo, moja książka jest jakaś wybrakowana, więc przysłali mi nowy egzemplarz i w końcu mogłam te pięćdziesiąt stron doczytać normalnie. E, I to jest jedyna taka historia, która przychodzi mi na myśl, jeśli chodzi o nietypowy sposób zdobywania książki. Jakiej książce pokazałeś najwięcej miejsc? Ja myślę, że są to Igrzyska Śmierci, ponieważ Igrzyska Śmierci przeczytałam dziesięć razy. Tak, dobrze słyszycie, przeczytałam je dziesięć razy, więc y, przez to wydaje mi się, że y, za każdym razem czytałam tę książkę gdzieś indziej, więc ta książka y, widziała Kilka miejsc już. Lektura szkolna, która gdy miałaś ją przeczytać, zdawała się być koszmarem, a później ją doceniłaś. I taką książką jest Zbrodnia i kara, ponieważ pamiętam, że bardzo chciałam przeczytać tę książkę. Natomiast podczas jej czytania zwracam uwagę tylko na jakieś głupie szczegóły, żeby dobrze napisać kartkówkę. A mianowicie tam bardzo często pojawiał się motyw ilości kroków, że od tego miejsca do tego miejsca jest tam ileś kroków. I ja te wszystkie kroki starałam się zapamiętać, bo byłam przekonana, że to będzie na kartkówce. Tego nie było na kartkówce, ale to sprawiło, że nie lubiłam tej książki w momencie, w którym ją czytałam, bo bardzo się z nią męczyłam, ale teraz, kilka lat po jej przeczytaniu, stwierdzam, że to jest naprawdę jedna z lepszych lektur. A jeśli chcecie dowiedzieć się troszkę więcej o mojej opinii odnośnie lektur, to tutaj wyświetli Wam się karta i w opisie na dole podlinkuję Wam też filmik, ponieważ nagrywałam filmik na temat lektur szkolnych, więc zapraszam. Książki nowe czy używane? Powiem tak, nie mam problemu z kupieniem y, używanych książek, co więcej, bardzo często kupuję y, używane książki, więc dla mnie bez różnicy czy nowa, czy używana, ale nie znoszę złamanych grzbietów, więc jak już kupuję używane książki, to staram się nie kupywać tych ze złamanym grzbietem. Czytałaś coś Dana Browna? Nie, nie czytałam i na razie nie ciągnie mnie do jego książek. Ekranizacja, która podobała Ci się bardziej niż książka. No i ja na pewno zrobię filmik na temat ekranizacji, które były lepsze od książek, bo było kilka rzeczywiście takich ekranizacji, które podobały mi się bardziej, a mianowicie na przykład Lion, Droga do domu, czy chociażby Pod kopułą. Jeśli chodzi o tą pierwszą pozycję, to książka była naprawdę dobra, ale na ekranizacji się poryczałam. Ekranizacja wywarła we mnie więcej emocji i po prostu ją kocham. Natomiast jeśli chodzi o Pod kopułą, to ja książki nie znoszę. Ja serial ubóstwiam i serial to jest po prostu miłość mojego życia. Natomiast książki tak bardzo nie znoszę, bo książka zniszczyła mi tych wszystkich bohaterów. Może to ze względu na to, że najpierw widziałam serial, a potem czytałam książkę. Ale książka mi się zupełnie nie podobała, a w serialu się zakochałam w y, Joe, a w książce on ma trzynaście lat. W ogóle to mi się nie podoba. Yy, uważam, że serial jest lepszy, przynajmniej dwa pierwsze sezony, bo trzeciego sezonu naprawdę nie zaliczam do tego serialu, bo trzeci sezon to jest... nie wiem właściwie, co to jest. Czy czytałaś kiedyś książkę, która sprawiła, że poczułaś się głodna? I wydaje mi się, że tak, że wielokrotnie czytałam taką książkę i pamiętam, że yy, jak byłam bardzo mała i czytałam Przygody Mikołajka czy coś takiego i czytałam to jakoś tak wieczorem i tam wspominali o naleśnikach i pamiętam, że poszłam wtedy do pokoju moich rodziców, którzy wtedy już spali, i powiedziałam: mama, ja na obiad na następny dzień chcę naleśniki. Więc to na pewno Przygody Mikołajka sprawiły, że byłam głodna wtedy. Miałam, pamiętam, że taką ochotę na te naleśniki. W ogóle kocham naleśniki, naleśniki życiem. Yy, ale wielokrotnie czytałam takie książki, bo jeśli w książkach pojawia się jakiś Przepis, albo po prostu bohaterzy gotują, albo coś pojawia się z jedzeniem, to ja często podczas czytania takiej pozycji robię się głodna. Czy jest osoba, z której polecenia książki zawsze czytasz? I nie, nie ma takiej osoby, to może być zaskoczenie. Kiedyś rzeczywiście czytałam tam jakieś książki z polecenia booktuberów, ale w momencie, w którym sama jestem booktuberem, to nie wiem, jakoś tak nie potrafię czytać książki z polecenia innych osób i po prostu sama dobieram sobie książki. I jasne, pojawiło się kilka książek, które przeczytałam z polecenia kogoś, ale to nie jest tak, że zawsze czytam książki, które ktoś mi poleca, ta dana osoba. Więc bardzo mi miło, jeśli czytacie książki z mojego polecenia, ale ja nie mam takiej osoby z polecenia, której zawsze czytam książki. Książka, która nie jest jedną z tych, po które często sięgasz, ale bardzo Ci się podobała. I taką pozycją jest Anhusz. Jest to tak naprawdę taki romans wojenny, właściwie tak mogłabym to nazwać. I ja naprawdę bardzo rzadko sięgam po literaturę w ogóle wojenną. Ostatnio troszkę częściej, bo właśnie dzięki Anhusz pokochałam ten typ literatury i to jest tak dobra pozycja. Mega Wam ją polecam, ona jest tak genialna. Ja wiem, że osoby, które sięgają po tę książkę, są też zachwycone. Ja jeszcze nie spotkałam się z negatywną opinią odnośnie tej pozycji, więc naprawdę mega, mega Wam polecam. Aczkolwiek muszę Wam e, to uświadomić, że pozycja ta jest w niektórych momentach naprawdę bardzo brutalna, więc jeśli jesteście wrażliwymi czytelnikami lub po prostu nie lubicie e, takich brutalniejszych scen, to naprawdę nie czytajcie, bo no tutaj mamy wojnę i to jest tak dobre. W sensie wojna nie jest dobra, ale ta książka jest tak dobra, że jeśli nie przeszkadzają Wam te brutalne sceny, to czytajcie. I to by było na tyle w tym filmiku. Kolejny tag za nami. Yy, kolejnego spodziewajcie się jakoś za miesiąc. Jeśli lubicie tagi, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. W opisie na dole będziecie mieć linki do wszystkich moich social media, a także do recenzji książek, o których wspominałam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars.